Przywitajcie brawami zespół, bardzo prosimy. I brawa za figury choreograficzne. Brawa dla par na parkiecie. Brawa za kolejną figurę choreograficzną. Od razu mówimy, że zawodnik wskazujemy, odpada z konkursu, czyli dokończy pączka, a patrzymy na pozostałych. Gotowi jesteśmy, muzyka też. Uwaga, gotowi? Nie oblizujemy się, spróbujemy start, muzyka. Wiemy. Kto szybciej zje pączka i się nie obliże. I się nie obliże. Kto się nie obliże. Patrzymy na języki. Patrzymy na języki. Nie wolno się oblizać. O, już tutaj był pierwszy język. Dalej, proszę. Tu już był języczek, dalej. Kto się jeszcze oblizał?
Gotowi jesteśmy. Za chwilę będziemy mieli muzykę, a my jeszcze raz przywitajmy artystów brawami. Artyści się kłaniają, proszę bardzo. Bardzo prosimy, muzyka. I wystartujemy. Wystartujemy. Uwaga, uwaga, ręce do góry, wszyscy ręce do góry! Mała buława marszałka balu. Uwaga, wręczamy. Oto buława marszałka balu. Brawa dla pana Hieronima, brawa. To jest buława marszałka balu, tak. I teraz proszę pana, pan tą buławą, uwaga, posłuchajmy chwileczkę ciszy, chwila ciszy, ciszy. Pan tą buławą tutaj pani dyrektor dłoń, proszę bardzo, tak, pani dyrektor dłoń, tak. I teraz razem to będzie sygnał. Pan uderza tak w tą piękną dłoń, tak żeby się zespoliła buława. I uwaga, posłuchamy, co z tego będzie. Uwaga, próbujemy, uderzamy. Razem. Mocniej.
Wystarczy raz. No i bardzo dobrze. Proszę Państwa, taki sygnał. Ma być wesoło. Oto marszałek z buławą balu, w górę buława. Brawo do środku, w prawo. Chłopcy na zewnątrz, idziemy w lewo. W lewo chłopaki. Chłopaki w lewo. Chłopaki na zewnątrz, w lewo. Tam, tam chłopaki, tam. Biegniemy do środka. Bardzo dobrze, bardzo dobrze, tak jest. I my z panią dyrektor w środku. Dziękujemy, zawodnik, który rzucił, odchodzi na bok. Raz tutaj zawodnik rzucił. Policzone? sto, dziękuję. Od następny. Następna zawodniczka. Trzeba rzucić. Ile było? Dobra, i na bok odchodzimy. Kto rzucił, odchodzi na bok. Proszę bardzo. Uwaga, uwaga, idziemy do gości. Idziemy do gości, proszę bardzo. Idziemy do gości z balonami. I zakręcamy. Wysoko trzymamy nad głowami.
Panie Grzegorzu. No, co ja mogę powiedzieć? Jesteśmy bardzo zadowoleni, że mamy możliwość tutaj w szkole od kilku lat uczestniczyć w różnych takich imprezach z udziałem pana Grzegorza, którego bardzo wielbicie.
Naszych aktorów sceny zero.
No, pan Grzegorz to razem z zespołem aktorów Sceny zero siedem. Normalnie. My w każdym razie obiecujemy, że póki będziemy mieli możliwość i siły, będziemy was odwiedzać w następnych latach. Życzymy wszystkiego najlepszego.
Brawa! Brawa dla Rafała.
Piotr Ludkowski.
I Rafał do was się uśmiecha. Uśmiechnijcie się do Rafała. Dziękujemy. Przechodzi przez drzwi szczęścia, proszę. I Piotrek Rutkowski. Piotrek. Piotrek. Nie ma.
Ewelinka Franczuk.
Ewelina, proszę bardzo. Brawa bijemy, dziękujemy. Ewelina też się cieszy.
Dariusz Nienałtowski.
Darek, Darek, nie ma. Jest Darek, jest Darek. Proszę bardzo, Darek, prezent. I teraz Darek się do was uśmiechnie. Popatrzcie na Darka, odwraca się do was, tutaj. Uśmiecha się do was, tutaj w tę stronę. Pomachaj, pomachamy do wszystkich, tak. I Darek idzie przez drzwi szczęścia. Tutaj przez drzwi szczęścia. Później, później, proszę bardzo, Darek.
Jacek Ignaczuk.
Jacek, proszę bardzo, Jacuś. Jacuś, idziemy, Jacuś, po prezent. Cześć, Darek. Hej, hej, proszę. I przechodzimy przez drzwi szczęścia, proszę.
Przemysław Popławski.
Przemek, Przemek, jest, proszę bardzo, Przemek prezent dostaje. Tak, prezent dostaje, proszę bardzo. I pomachamy do wszystkich, proszę, machamy, machamy. Machamy do wszystkich, tak. Tutaj machamy, tutaj, tutaj, hej, hej.